Zbroja to przedmiot, bez którego nie masz szans z innymi graczami w P V P. To ona niweluje większość twoich obrażeń, które dostajesz. A czy da się bez niej przetrwać na publicznym serwerze Lifesteal S M P? Oglądajcie ten film do końca, żeby się przekonać. Oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. A jeżeli w komentarzu napiszecie swój nick, będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania na craftcube kropka p l. A teraz życzcie mi powodzenia. Wiedziałem, że to będzie naprawdę trudny challenge. Pierwszy pomysł, na który wpadłem, to zwiększenie swojej ilości serc, ponieważ wtedy moje szanse na przeżycie o wiele bardziej wzrastają, a ja mogę dostać o wiele więcej hitów. Jednak był mały problem. Miałem ich tylko dziesięć. A serca mogłem pozyskać tylko na dwa sposoby. Zabić innego gracza lub przekonać go do oddania ich pokojowo. Jednak na drugą opcję totalnie nie liczyłem. Po chwili namysłu wpadłem na pomysł otwierania skrzyń premium, z których, jak się spodziewacie, można również dropnąć serca, których bardzo potrzebowałem. Więc pierwsze, co mogłem zrobić, to wpisać ukośnik daily, odebrać pierwszy darmowy klucz. Dobra, mam trzy zwykłe skrzynie i z nich nie mogę totalnie nic ciekawego dropnąć, jedynie pieniądze. Jest dramat po prostu, dobra, i dostaję totalne gówno. Nie, no jest porażka. Niestety, ale z darmowych kluczy totalnie nic nie dostałem, więc musiałem zainwestować swoje prawdziwe pieniądze na własnym serwerze. I zakupiłem doładowanie za pięćdziesiąt złotych, które również możecie wygrać, pisząc w komentarzu swój nick oraz subskrybując ten kanał. Powiem wam szczerze, że nie mam totalnie innej opcji niż właśnie zakupienie kluczy, które mi naprawdę wiele rzeczy ułatwią. Ogromny zestaw, moi drodzy, i lecimy z tym. Może nie jest to za bardzo fair, co w tym momencie robię. Jednak edycja na tym trybie już trochę trwa, a ja wiedziałem, że nie mam totalnie szans z innymi graczami, więc nie miałem innego wyboru. Dobra, skrzynia Bogu. Mamy sety, których totalnie nie potrzebuję nawet i nie mogę ich używać. Dramat. Jednak zebrane części seta postanowiłem sprzedać na rynku graczy, żeby zdobyć sobie jakiekolwiek pieniądze. Dobra, przydałoby się to na pewno sprzedać. Czy są dosyć bogaci tutaj gracze na tym serwerze? Dobra, są bardzo bogaci. Aha, sell. Sprzedaję to za sto koła. Wydaje mi się, że rzeczywiście to pójdzie i ludzie to kupią. A przynajmniej miałem taką nadzieję. I jak się domyślacie, długo nie musiałem czekać, ponieważ dwie części seta poszły dosłownie w kilka minut, a ja miałem zarobione dwieście tysięcy dolarów. Ja pierdzielę, jaki to jest fart. Dobra, teraz legendarne klucze, let's go. Następne części seta, które na pewno sobie sprzedamy. Jednak totalnie żadnych serc nie mam. Jest naprawdę straszna lipa, jeżeli o to chodzi. Cztery serca, cztery serca. Zarąbiście, dodajemy sobie jakieś pieniądze. Ja dupia, dobrze jest. Po otwarciu wszystkich skrzyń ponownie sprzedałem wszystkie swoje itemy na rynku. A właściwie to części seta. Dobra, to jakoś mega drogo nie, drogo nie pójdzie, no ale zawsze coś, nie? Sprzedajemy każdą część za dwadzieścia koła i będzie git. Po sprzedaniu większości itemów wszedłem na rynek graczy i zacząłem kupywać serca. Dobra, musimy jakoś zacząć, więc kupuję te serca po prostu. Serce za dziesięć tysięcy. Nieważne jaka kwota, no po prostu muszę to kupywać, no. Okej, z tego co widzę, to więcej tu serc nie ma. Więc teraz sobie je odbieramy i doładuję, doładowujemy się. Dzięki temu, co zrobiłem, miałem już osiemnaście serc. A nie musiałem ryzykować tego, że zginę przez tepanie się do innego gracza. Resztę pieniędzy zainwestowałem w jeden bardzo ważny przedmiot, który wszystko zmieni. No bo jak wiecie, w Minecrafcie, jeżeli ktoś was zabije, to po prostu umieracie. Jednak jest jeden przedmiot, który daje ci drugą szansę, a jest nim totem, który bardzo ułatwi mi wszystko. Dobra, sklep, totemy są, moi drodzy, ja pierdzielam, tyle tych totemów mogę mieć, że one po prostu mi w tym momencie ratują życie, nie? O kurde, dobra, na rynku z tego co widziałem, można kupić serca, Boże, jak super, kupuję. Następne serca, kurde, dobra, kupię. Są strasznie drogie, no ale no trudno, no nie mam innego wyboru, potrzebuję je. Dobra, więcej serc tu nie ma, Biorę wszystkie. Tak miałem już dwadzieścia sześć serc i miałem jakąkolwiek szansę z innymi graczami. Dobra, to jest ten moment, widzowie, w którym serio możemy coś zrobić. Obok mnie była wielka wieża, z której wiedziałem, że mogę zrzucać innych graczy. Musiałem zaryzykować. Dobra, widzowie, to jest moja jedyna szansa, żeby jakkolwiek kogoś zabić, więc próbujemy. To chce itemy T P A. Dobra, ludzie się do mnie tepają. Nie wiem, jak to się może skończyć, naprawdę różnie, ale próbujemy. Dobra, jest zwykły ziomek bez itemów. Jaki fart! O kurde! No nie, no i spadł. Ale powinno być z niego serce, chociaż nie wiem. Dobra, lecę tam. Trudno, stracę jeden totem, ale jest serce, let's go. Opłacało się i tak. Dobra, ludzie się do mnie cały czas tepają, ja pierdzielę, dobra. Dobra, znowu ziomek bez itemów. Ja pierdzielę, jaki, jaki to jest fart w ogóle, że oni nie mają nic. Następne serce. Dobra, uwaga, znowu się do mnie za... O nie, o nie, no i o tego się właśnie bałem. Tego się właśnie bałem. Ja pierdzielę. Jest problem, widzowie. Dobra, uciekłem mu chyba. Ja pierdzielę, jaki fart. Nawet nie wyobrażacie sobie, jakiego miałem w tym momencie farta. Uciekłem przed ziomkiem, który miał pięćdziesiąt serc oraz netherite'owy set. Dobra, spróbuję tam wrócić, nie wiem, czy on tu będzie. Dobra, nie ma go dalej. Ludzie się dalej do mnie tepają, co naprawdę wiele rzeczy mi ułatwia, bo mogę z nich coś mieć. Okej, znowu ludzie bez itemów. Nawet nie wiecie, jaki to jest w ogóle fart, że akurat do mnie się tepają tacy ludzie w tym momencie. Dobra, tam ziomek też spadł. O kurde. Nie! Tak, to była jedna z najgłupszych rzeczy, jakie mogłem zrobić. Wrócić w miejsce, gdzie tepłem ziomka w netherite'owym secie. Straciłem dosłownie wszystkie itemy i postanowiłem się poddać. Nie no, żartowałem. Poddanie się w tym momencie byłoby naprawdę bardzo głupie. Miałem prawie maksymalną ilość serc oraz bardzo dużo tysięcy dolarów na koncie. Ja naprawdę miałem szansę poradzić sobie z tymi ludźmi, więc spróbowałem jeszcze raz. Dobra, znów kupujemy, moi drodzy, całe eku totemu. I na aha można kupić dwadzieścia dziewięć serc? Kupuję dosłownie wszystkie te serca. Nie no, to nawet jest nieopłacalne w tym momencie, co tutaj się odwala, nie? Za dziesięć koła. Co jest? Tyle serc? No naprawdę działają. Teraz mogę sobie wpisać prestiż i zwiększyć limit. I będę miał jeszcze jedno więcej serce. Dobra, jest tak szczerze mega zarąbiście, nie? Kto chce i T P A? Dobra, moi drodzy, próbuję, nie? O fuck, o fuck. Co to ma być? Gdzie ja jestem w ogóle? O nie, ja pierdzielę. Dobra, problemy się zaczynają i to bardzo duże. I to bardzo duże. Dobra, tu są bardzo duże problemy. O kurde. Dobra, jeszcze takich problemów nie mieliśmy. Fuck, widzowie! On mi wszystkie totemy zbił! No nie wytrzymam. Ta śmierć doprowadziła mnie do momentu, w którym musiałem się zastanowić, co mam zrobić. Postanowiłem, że muszę wykorzystać krystale, ponieważ to one biją najwięcej na tym serwerze. A połączenie całego ekwipunku totemu oraz krystali mogło ze mnie zrobić totalnego boga tego serwera. Dobra, w tym momencie mam w ekwipunku wszystkie najpotrzebniejsze itemy. Spróbujmy. To sojusz T P A. Dobra, tepają się do mnie. Teraz albo nigdy. Błagam, błagam, błagam. Dobra, ziomek bez itemów. Dobra. Dobra. Okej, jeszcze jeden hit. Jeden hit brakuje do tego. O, rzuca mi serce. O nie. Kurde, no nie mam jak go zabić. Ja nie mam nawet miecza. Dobra, niestety nawet nie mam za bardzo jak go zajść. Ja nie mam nic. No jest to na pewno dosyć problematyczne, co się dzieje. Dobra, próbuję jeszcze raz. Nie, ktoś się może do mnie tepnąć. No nie, no nie, to są problemy, widzowie. To są, widzowie, bardzo duże problemy, które się tutaj w tym momencie dzieją. Dobra. Błagam, um... Ile on ma serc? Nie no, to jest przesada. O fuck. O fuck.
O fuck, błagam, płyń! Nie, on ma trident, no to już jest żart jakiś. Płyń, płyń, płyń. Dobra, dobra, dobra. Nie no żart, sojusz, stary, uratuj mnie. Uratuj mnie, po prostu płyń. Nie, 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 no nie wierzę. Teraz wiedziałem, że już nie mam wyboru. I postawiłem sobie nowy cel, żeby zabić gracza, który będzie miał zbroję. Spróbowałem ostatni raz. Sprzedałem dosłownie wszystkie swoje itemy, które zdobyłem wcześniej, żeby zdobyć jakiekolwiek pieniądze. Następnie kupiłem totemy, a później krystale. Jestem gotów. Dobra, moi drodzy, tepam jakąkolwiek random osobę, błagam, że miała jakieś itemy. O kurde, ma. Dobra. Ja pierdzielę, no nie, no nie wierzę, to się znowu zaczyna. Jest problem, widzowie, już. Już na starcie, nie? Jak teraz za was zawiodę, to jest koniec. Dobra, padł mi totem znowu. I to jest chyba jeszcze ten ziomek. Oho. To jest chyba jeszcze ten ziomek, który był wcześniej. Totem, totem, totem. Ty, gdzie jest ten ziomek? Tu, dobra. Zginął, ja pierdzielę, zabiłem go! Miał netherite'owego seta, nie wierzę! Ja pierdzielę, no nie wierzę w to, nie wierzę w to. Tak jak sami widzieliście, długo mi nie wychodziło, ale po kilku próbach rozpędziłem się. I szło mi coraz lepiej. Dobra, znowu się do mnie tepa jakiś gracz. Błagam, błagam. Aha. Tepnął sobie kolegę. Ja pierdzielę. No żart. Nie, sam się wysadziłem, nie wierzę. A przynajmniej tak mi się zdawało. A teraz odpowiedź na najważniejsze pytanie z tego odcinka. Czy da się kogoś zabić bez używania zbroi? Tak jak wcześniej widzieliście, udało mi się. Więc wszystko jest możliwe. Jednak wam proponuję używać zbroi. To tyle, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie CraftCube'a, cześć.